Witam Was serdecznie, jak zwykle z dobrymi wieściami. Tym razem dobre wieści są takie, że jeśli będziemy wystarczająco spostrzegawczy i wystarczająco uważni, to zdamy sobie sprawę z faktu, wiedząc, że sami już byliśmy na ziemi, żyliśmy w innym ciele, że tak zwana nasza rodzina, ziemska rodzina, to są istoty duchowe, takie same jak my, które też kiedyś żyły już w ludzkich ciałach tu na ziemi i odeszły z tych ciał, czyli umarły. My też byliśmy kiedyś tu na ziemi, z różnych względów, tak jak i te dusze, i też kiedyś umarliśmy. Nasi sąsiedzi, przechodnie na ulicy, którzy nas mijają, rzekomo idąc w tym samym kierunku, i ci, którzy wracają już z naprzeciwka, to są właściwie duchy, które kiedyś żyły w ludzkich ciałach i umarli ci ludzie, w których oni żyli. Żyjemy w takim razie w świecie umarłych. Czy jest w tym coś strasznego? Nie. Jest coś bardzo ciekawego. Rozpoznając, że nasza ziemska rodzina jest zlepkiem dusz, które z jakiejś nieznanej nam w 100% przyczyny zlepiły się z powrotem i ćwiczą pewne tematy razem, jako dobrzy rodzice, źli rodzice, jako dobre dzieci, nieposłuszne dzieci, jako wujek, pedofil, jako siostra, która bije młodszego brata i tak dalej. Wszystko to ma jakąś przyczynę. To, co obserwujemy dziś, to skutki, rezultaty i konsekwencje poprzednich wcieleń. Ale wszyscy już kiedyś byliśmy, wszyscy już nieraz umieraliśmy, z tym, że liczy się tylko jedno. Dlaczego wcielaliśmy się tutaj? W jakim celu wcielaliśmy się tutaj? Liczą się motywy. I tymi motywami mogą być bezinteresowna miłość i miłosierdzie dla tych, którzy obsunęli się na drabinie ewolucji i cierpią tutaj, trzeba im podać rękę, o ile o to proszą. Lub też przybyliśmy tutaj po to, żeby odsiedzieć od odbębnić swoje rezultaty, które stworzyliśmy, przyczyny i teraz musimy zażywać rezultatów naszego postępowania w przeszłości. Możemy naprawić, o ile można jeszcze coś naprawić, to, co się da naprawić. Możemy odsiedzieć, możemy do końca tą karmę i więcej już tu nie wracać. Chyba że jako oczyszczona dusza poczujemy miłosierdzie, żeby pomóc z doświadczenia wszystkim innym duszom, które są zainteresowane, a były lub są jeszcze podobnie obciążone, jak myśmy byli, i z doświadczenia, bazując na naszych doświadczeniach, będziemy mogli pomagać tym duszom, które już mają dość tego siedzenia tutaj w materii i na materii i chcą oczyścić się, żeby ulżyć sobie, żeby być coraz lżejszymi i wrócić z powrotem do domu. Bo to jest dobra wieść, że jest taka możliwość teraz, zawsze, wszędzie. Każda dusza, która nie chce więcej nieść swoich obciążeń, może je z siebie świadomie zdjąć i wrócić z powrotem do stanu świadomości, który miała w podarunku na drogę we wszechświecie, na drogę ewolucji, duchowej ewolucji. To są dobre wieści. Żadne doświadczenie nie pójdzie nadaremno, żadna energia nie zginie, żadna dusza nie zostanie wysłana na wieczne potępienie. Teraz, w tej chwili, każdy, kto chce, każda dusza, która chce, każdy człowiek musi zdobyć się na wybór. To musi. Ale jeżeli ktoś na przykład powie, ja nie muszę i nic nie będę wybierał, to już wybrał właśnie w tej chwili, że nie będzie nic robić dla siebie i ma prawo kisić się dalej w materii, na materii. Jak długo? Tak długo, aż nadejdzie dzień, aha, można przecież inaczej żyć. Jak to zrobić? I krok po kroku odpowie sobie na to pytanie. Po aha i po zadaniu sobie pytanie, jak to zrobić, natychmiast przybliżają się do nas bardzo życzliwe duchy, które są zawsze koło nas, gotowe są nam pomóc. I dobrze jest od czasu do czasu podziękować tym niewidocznym duchom, które nam towarzyszą. Możemy też teraz przeprowadzić sami na sobie takie doświadczenie. Idziemy na ulicę i patrzymy się na ludzi, którzy idą w naszym kierunku. Przez jezdnię jadą samochody, w samochodach siedzą dusze w ludzkich ciałach, które siedzą w samochodach.
To są dusze umarłych. Oni kiedyś umarli, teraz wcieliły się te dusze z powrotem, bo dusza nigdy nie umiera, tylko wraca. Nowe ciało, nowe możliwości. Mijają nas ludzie. Z prawej, z lewej. To wszystko są dusze, które niegdyś żyły w ciałach i umarły te ciała. Ale dusza została przy życiu i wzięła na siebie jeszcze jeden raz szansę stania się lżejszą, szlachetniejszą, doskonalszą. I nad tym wszyscy pracujemy tutaj w duchu. Na ziemi mamy wyższą szkołę ducha, wyższą szkołę życia. Uczymy się tutaj żyć, żeby umrzeć nareszcie z godnością, odejść z tego ciała nieobciążonym, odejść z radością i, jak mawiałem zawsze, tanecznym krokiem. Dziękuję życiu za to, że mnie uczyło, bo życie jest najlepszym nauczycielem. Zrozumiałem siebie, rozumiem moich bliźnich, nie osądzam nikogo, nie osądzam samego siebie. Dziękuję za każdą lekcję i płynę teraz wolny dalej w nieskończoności. Płynę wolny lub wolna dusza płynie, wolna od kształtów i form materii, od mniemań, pojęć, przekonań, dogmatów i innych tego rodzaju etykietek, które na duszę na ziemi się nakłada, dotyczące koloru skóry, wyznania, kierunku politycznego, ukierunkowania innego rodzaju, preferencji seksualnych. To wszystko jest dla ducha nieistotne. Duchowi chodzi o jedną rzecz tylko. O nasz duchowy rozwój, żebyśmy się stali coraz lżejsi i lżejsi, z godziny na godzinę, z minuty na minutę. I teraz jest na to czas, bo ten świat, łącznie z całym kosmosem materialnym, poddany jest procesowi wolnej przemiany. Z powrotem z gęstego w światło. Tu nie mówimy o żadnym powszechnym resecie ziemskim, ponieważ to jest dla ducha nieinteresujące, żeby zresetować się i żeby wszystko zostało tak, jak było na materii i w materii. Tu nie chodzi o żaden reset, tu chodzi o to, że kosmos ożywia sam siebie i z pracentralnego Słońca, z serca kosmosu płyną teraz bardzo silne, pozytywne energie, które wpływają w nas, a my możemy ich użyć.
Ta energia wpływa również w tych, którzy nie chcą, żebyśmy się rozwijali i używają jej na swój sposób. Ale jest jedno prawo dla wszystkich. Każdy ma prawo tak korzystać z energii, która jest mu dana darmo z serca kosmosu, na ile sięga jego świadomość lub nieświadomość. Więc jako świadome dzieci Boże otwieramy nasze serca, otwieramy nasze umysły, pracujemy nad sobą, uszlachetniamy się dzięki światłu, które nas przenika, poznajemy siebie, zdejmujemy z siebie nasze ziemskie obciążenia. Dusza bierze wdech i jak balonik podnosi się lżejsza do góry i wraca z powrotem tam, gdzie czeka na nią wolne krzesło, które zostawiła za sobą przed wcieleniem. Tam wracamy, kochani, to są dobre wieści. Do zobaczenia. Albo jeszcze po tej stronie iluzji, albo już po drugiej. Z tym was zostawiam. To są dobre wieści.